Rozpoczynamy dzisiaj świętowanie najważniejszych świąt chrześcijańskich, tak zwane Triduum Paschalne. Myślę, że dla większości z nas, jak nie dla wszystkich, będą to pierwsze święta przeżywane w taki wyjątkowy sposób, związany z panującą na świecie oraz w Polsce pandemią groźnego wirusa. Nastrój, jaki nam towarzyszy, bardzo dobrze opisuje fragment listu Sługi Bożego księdza Jana Franciszka Machy, męczennika II wojny światowej, pochodzącego z archidiecezji katowickiej, który wkrótce zostanie włączony do grona błogosławionych Kościoła katolickiego. Będąc w mysłowickim więzieniu, mieszczącym się niedaleko kościoła, dnia 2 kwietnia 1942 roku napisał tak. Dzisiaj, w Wielki Czwartek, otrzymałem zezwolenie do pisania. Jestem, chwała Bogu, zdrowy. Jest mi bardzo ciężko, że nie mogę brać udziału w tych pięknych ceremoniach Wielkiego Tygodnia. Jest mi bardzo smutno, jak słyszę, jak dzwony kościelne dzwonią. Jestem w ten czas w myślach, tam przy ołtarzu, który jest około 200 metrów oddalony od mojej celi. Czas postu już za nami. Następnie zaśpiewamy to wesołe Alleluja. Niestety, ja nie mogę z wami śpiewać, ale wychwalam Boga na ten sposób, który jest tutaj możliwy. I proszę Wszechmocnego, żeby was, kochani rodzice, pocieszył. Czym jest Triduum Paschalne w życiu Kościoła? Są to najważniejsze święta roku liturgicznego, podczas których wspominamy wydarzenia fundamentalne z perspektywy naszej wiary. Według odnowionej po II Soborze Watykańskim liturgii, całe przeżycie, które się rozpoczyna w Wielki Czwartek wieczorem, a kończy się w Niedzielę Wielkanocną, stanowi całość. Jest to jak gdyby jedno wielkie święto, które trwa przez 3 dni. Stąd łacińska nazwa triduum, która oznacza dokładnie 3 dni. I w tym miejscu kilka uwag dotyczących liczenia czasu. Otóż w kulturze żydowskiej i w ogóle w Biblii, zwłaszcza w Starym Testamencie, liczono czas trochę inaczej niż my obecnie. Nowy dzień zaczynał się o zachodzie słońca, czyli około 18 w naszym rozumieniu. Ten sposób liczenia czasu zachował się do dnia dzisiejszego w liturgii Kościoła. Wyraża się to tym, że obchód każdej niedzieli i uroczystości rozpoczyna się pierwszymi nieszporami odprawianymi w sobotę wieczór.
Podobnie Wieczerza Pańska, rozpoczynająca Triduum Paschalne, należy wedle tej rachuby do Wielkiego Piątku. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus w znaku chleba i wina zawarł swoją ofiarę krzyżową, którą w sposób krwawy wedle żydowskiej rachuby czasu złożył tego samego dnia. W Wielki Piątek po południu, czyli około godziny 15. Zatem zarówno liturgia Wieczerzy Pańskiej, jak i liturgia Męki Pańskiej należą do pierwszego dnia Triduum Paschalnego, dnia śmierci Pana. Kolejny dzień to dzień odpoczynku Pana, w którym jedyna liturgia to liturgia godzin. W Wielką Sobotę wieczorem zaś rozpoczyna się trzeci dzień Triduum Paschalnego. Dzień Zmartwychwstania Pana, kończący się nieszporami w Niedzielę Wielkanocną. Drugi człon nazwy przeżywanych przez nas świąt, czyli słowo paschalne, wywodzi się od hebrajskiego słowa pesach, oznaczającego przejście. Jest to nazwa największego święta żydowskiego, upamiętniającego przejście anioła śmierci w czasie 10. plagi egipskiej oraz przejście Izraelitów przez Morze Czerwone i wyzwolenie z Egiptu. Jezus Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie uczynił z największego święta żydowskiego największe święto chrześcijańskie. Bowiem tajemnica paschalna to istota chrystianizmu. Bóg sprawia, że ze śmierci tryska życie. Triduum paschalne trzeba więc widzieć jako zwarty okres czasu, który się rozpoczyna dzisiaj wieczorem od mszy świętej Wieczerzy Pańskiej. Potem trwa nieprzerwana akcja liturgiczna aż do nieszporów Niedzieli Zmartwychwstania. Ten czas to jeden obchód liturgiczny, jak gdyby jedno wielkie święto, które nazywa się także Triduum Sacrum, co znaczy 3 dni święte. Warto w tym czasie, w miarę możliwości, zarezerwować sobie te 3 dni jeszcze bardziej na modlitwę i wyciszenie, rezygnując ze zbędnych prac. W tym roku szczególnie, z racji, że nie przeżywamy triduum w kościołach parafialnych, ale w domowych wspólnotach, ważnym jest, aby samemu stworzyć sobie przestrzeń do modlitwy. Można przygotować takie specjalne miejsce w domu na ten czas, z białym obrusem, świętym obrazem, krzyżem, które pozwoli nam na skupienie oraz duchową refleksję. Zadbajmy, aby w tym miejscu wraz z domownikami, łącząc się poprzez transmisję telewizyjną czy internetową, przeżywać duchowo ten czas we wspólnocie Kościoła.
Triduum Paschalne liturgicznie rozpoczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej. Jednak myślę, że warto nakreślić charakter całego dzisiejszego dnia, który jest przebogaty zarówno w znaki i symbole, formy i treści duchowe, które powinny przenikać całe nasze chrześcijańskie życie. W godzinach przedpołudniowych w kościele katedralnym odprawiana jest msza Krzyżma Świętego, podczas której zebrani wokół swojego biskupa kapłani odnawiają swoje przyrzeczenia celibatu i posłuszeństwa biskupowi. Na znak, że źródłem liturgii jest biskup i katedra, święci się oleje, które będą potrzebne przez cały rok do sakramentów. Olej chorych, olej katechumenów oraz krzyżmo, czyli oliwa zmieszana z balsamem. Teksty liturgiczne więc w całości mówią o konsekracji, o namaszczeniu. Przede wszystkim Jezusa Chrystusa, który jest przez to nazwany Mesjaszem namaszczonym. Trzeba byśmy sobie uświadomili, wchodząc w najważniejsze wydarzenia naszego odkupienia, że my, chrześcijanie, także jesteśmy namaszczeni od momentu Chrztu Świętego, że otrzymaliśmy też namaszczenie podczas bierzmowania. Te trzy oleje zwyczajowo docierają w Wielki Czwartek do wszystkich parafii, aby się tamtego dnia na nowo zaczęło sprawowanie sakramentów od Wieczerzy Pańskiej. Na Wieczerzę Pańską tabernakulum powinno być zupełnie puste, żebyśmy zobaczyli, że od świąt Paschy zaczyna się cykl sprawowania sakramentów. W tym roku jednak, ze względu na sytuację epidemii, msza Krzyżma Świętego przeniesiona jest na inny termin. Jak pisze arcybiskup Wiktor Skworc, w parafiach ma się korzystać nadal z oleju chorych, pobłogosławionego przed rokiem w Wielki Czwartek. Mesjasz Jezus Chrystus, namaszczony, prowadzi wszystkich namaszczonych w dalszej części dnia do stołu Uczty Pańskiej. Liturgia ta jest specjalna, staje się bowiem urzeczywistnieniem uczty paschalnej w wieczerniku, podczas której Jezus ustanowił sakrament Eucharystii i sakrament święceń. Tam biorą swój początek i są one mocno związane z namaszczeniem, które dokonuje się podczas chrztu i bierzmowania, bo właśnie ten lud namaszczony w tych sakramentach może uczestniczyć w pełni owej liturgii. Można powiedzieć, że im bardziej odkryjemy i uświadomimy sobie rangę naszego namaszczenia, tym głębiej będziemy mogli uczestniczyć w misterium, które na naszych oczach się dokona. Wieczerza, którą Jezus zjadł z apostołami w dzień przed swoją męką, była paschą. Wieczerza paschalna spożywana co roku przez Żydów była wielkim świętem, obchodzonym na pamiątkę wyzwolenia i wyjścia z Egiptu do ziemi obiecanej.
Miała ona swój określony porządek i potrawy, z których każda miała znaczenie symboliczne. W roku, w którym nie możemy iść na liturgię do kościoła i oglądać będziemy tylko transmisję, można zjeść uroczystą kolację, nawiązującą swoją formą do żydowskiej wieczerzy paschalnej i do wydarzeń w wieczerniku. Stół powinien być uroczyście nakryty, a uczestnicy kolacji ubrani odświętnie. Jeśli jesteśmy sami w domu lub kogoś brakuje, można ustawić jego zdjęcie, wyrażając w ten sposób łączność we wspólnej celebracji Wieczerzy Pańskiej. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. I właśnie w momencie, kiedy Judasz przygotowywał się, by go zdradzić i jego serce ogarnęły ciemności, miłosierdzie Boże triumfowało nad nienawiścią, a życie nad śmiercią. Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Motywem przewodnim mszy Wieczerzy Pańskiej jest miłość, przybliżana poprzez słowa, znaki, symbole, czynności, pieśni i sam sakrament ołtarza. Ta msza, jak każda inna, rozpoczyna się śpiewem, którego zadaniem jest zawiązanie wspólnoty odkupionej rodziny dzieci Bożych. Wielki Czwartek bowiem od czasów starożytnych przeżywany był jako dzień pojednania, w którym pokutujący dostępowali rozgrzeszenia, tak aby mogli już w pełni uczestniczyć w wieczornej uczcie pańskiej. Podobnie i my powinniśmy pojednać się z Panem w sakramencie pokuty i pojednania przed rozpoczęciem tej mszy, po to, by Eucharystia stała się rzeczywistym znakiem jedności naszej wspólnoty parafialnej. Trzeba, abyśmy się także pojednali z bliźnimi w rodzinie. Wtedy Komunia Święta przyjęta w czasie mszy Wieczerzy Pańskiej będzie również znakiem pełnej jedności i miłości w rodzinie. Tak jak Pan zgromadził w wieczerniku swych najwierniejszych uczniów, tak i my winniśmy stawić się na niej pogodzeni ze wszystkimi, tak aby eucharystyczny znak jedności miał pokrycie w naszych wewnętrznych postawach. Z racji braku możliwości przystąpienia do sakramentu pokuty oraz Komunii Świętej, warto wspomnieć o możliwości, jaką zastępczo, ale równie ważnie daje nam w swojej mądrości Kościół.
Bowiem w sytuacji niemożności przystąpienia do sakramentu pokuty korzystamy z aktu żalu doskonałego. Katechizm Kościoła katolickiego naucza w numerze 1452, gdy żal wypływa z miłości do Boga miłowanego nade wszystko, jest nazywany żalem doskonałym lub żalem z miłości, contritio. Taki żal odpuszcza grzechy powszednie. Przynosi on także przebaczenie grzechów śmiertelnych, jeśli zawiera mocne postanowienie przystąpienia do spowiedzi sakramentalnej, gdy tylko będzie to możliwe. Z kolei w sytuacji, gdy nie ma możliwości przyjęcia Komunii Świętej poprzez spożycie ciała i krwi Pańskiej, można, jeśli się jest w stanie łaski uświęcającej, wzbudzić pragnienie przyjęcia komunii i powiedzieć o nim Bogu w dowolnej formie, prosząc o sakramentalne zjednoczenie z Chrystusem. Skutkuje to faktycznym przyjęciem łaski Najświętszego Sakramentu. Na początku Eucharystii, jeszcze w trakcie trwania śpiewu na wejście, kapłan podchodzi do ołtarza i całuje go. Pocałunek to znak jego miłości względem swego Pana, który jest zarazem kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Następnie kapłan okadza ołtarz, oddając w ten sposób cześć Panu. Ołtarz więc staje się centrum dzisiejszej liturgii. To wokół niego gromadzi się rodzina parafialna. To na nim składana jest święta ofiara, na nim dokonuje się przemiana chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. Ale zarazem też przystępujemy do niego jako do stołu uczty, by Chrystus nas nakarmił i napoił swoim ciałem i swoją krwią. Podobnie Izraelici spożywali baranka w noc poprzedzającą wyjście z niewoli egipskiej, zgromadzeni całymi rodzinami przy swoich stołach, o czym słyszymy w pierwszym czytaniu. Przez znak baranka przejawia się miłość Boga do człowieka. Baranek został zabity, chociaż był niewinny. Jego krew, którą pomazano drzwi domów narodu izraelskiego, zachowała ich rodzinę od śmierci. W tym domu, w którym zabito baranka i w którym pomazano jego krwią drzwi domu, nikt nie umarł. Kara Boża została zawieszona, śmierć niewinnego baranka ocaliła innych od śmierci. I to jest zapowiedź, znak przez wieki zachowywany w tradycji liturgicznej narodu wybranego. Z rozkazu Pana co roku zabijano baranka, spożywano go, przechowywano pamiątkę tego wydarzenia, przechowywano ten znak, nie rozumiejąc jeszcze jego wymowy. Aż przyszedł czas, kiedy tajemnica tego znaku została w pełni wyjawiona. Kiedy przyszedł na ziemię pierworodny Syn Boży, który na początku swej działalności publicznej został nazwany przez Jana Chrzciciela słowami: Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Po raz ostatni w Wielki Czwartek, właśnie w ten wieczór, którego pamiątkę sprawujemy, spożywano baranka, który był tylko znakiem przypominającym wydarzenie nocy wyjścia z Egiptu i zapowiadającym to, co miało się wypełnić. Odtąd już tamta wieczerza paschalna jest niepotrzebna. Ona spełniła swoje zadanie. Odeszła liturgia Starego Przymierza. Chrystus, prawdziwy baranek Boży, Chrystus, pierworodny Syn Ojca, sam idzie na śmierć. Sam dobrowolnie oddaje w ofierze swoje życie i odtąd już nie muszą za karę umierać pierworodni wszystkich rodzin ludzkich, wszelkiego stworzenia, od momentu, kiedy umarł na krzyżu pierworodny Syn Boży, Jezus Chrystus. Krew tego baranka ocala od śmierci wszystkich, którzy wierzą mocy tej krwi, którzy wierzą w miłość Boga, najpełniej wyrażoną w znaku krzyża. Nikt nie ma większej miłości jak ten, kto oddaje życie za przyjaciół. Podczas tej wieczerzy Chrystus ustanawia nowy obrzęd, który jest wypełnieniem, objawieniem istotnej treści dotychczasowego znaku. W miejsce symbolu baranka, właśnie w ten dzisiejszy wieczór, o czym czytamy w drugim czytaniu, wprowadza Jezus Chrystus nowy symbol. Symbol jeszcze bardziej prosty w swojej treści, bardziej wskutek tego może trudny do zrozumienia, bo zachodzi większa dysproporcja pomiędzy znakiem a tym, co ma wyrażać. Tym znakiem jest chleb. Zwyczajny chleb, który przeznaczony jest do spożycia, żeby stał się całkowicie własnością tego, kto go spożywa. W tym chlebie jest nam przekazana cała moc miłości Boga, która zdolna jest ocalić nas od śmierci. Każdy z nas jest nią objęty. Dlatego chrześcijanie na całym świecie dzisiaj gromadzą się wokół ołtarza i sprawują pamiątkę tego jedynego w dziejach ludzkości wydarzenia. Jest to żywa pamiątka, to, co jest ukazane w znaku, to, co nam przypomina wydarzenie historyczne, zawiera równocześnie istotną treść tego wydarzenia. Miłość Boga, która dotyka każdego z nas z osobna. To właśnie ten chleb, tę miłość Boga możemy przyjąć podczas każdej Eucharystii. A przyjmować możemy tylko o tyle, o ile próbujemy, przynajmniej na miarę naszych możliwości, w tej chwili na tę miłość odpowiedzieć. Inaczej przyjmowanie ciała Pańskiego nie ma dla nas żadnego znaczenia. To nie jest przyjmowanie jakiejś pigułki, która nas uzdrawia swą mocą. To jest przyjmowanie miłości, która wydała samą siebie za nas. Tylko o ile my próbujemy odpowiedzieć przez miłość wzajemną, o tyle wchodzimy w komunię, zjednoczenie z Chrystusem.
I właśnie szczególnie liturgia dzisiejszego wieczoru chce nam przypomnieć mocno ten nierozerwalny związek między Eucharystią a przekazaniem miłości. Zauważmy, że w dzisiejszej Ewangelii nie usłyszymy opisu ustanowienia Eucharystii, tylko obmycia uczniom nóg przez Jezusa. Jeszcze raz, w sposób jakże wymowny, Jezus ukazuje nam swoją miłość. Umywanie nóg było wtedy gestem związanym z gościnnością dla uczczenia wchodzących do domu. Gospodarz umywał nogi, ale również umywanie nóg było czynnością niewolników, którzy nogi umywali swoim panom. W tym geście więc On, Syn Boży, pochylając się do stóp uczniów, objawia nam swoją przeogromną miłość. Pokazuje istotę miłości, którą jest służba, wydanie się za umiłowanego. W normalnych okolicznościach kapłan jako alter Christus po homilii powtarza ten gest podczas obrzędu zwanego mandatum. Od łacińskiego tłumaczenia słów Jezusa mandatum novum do vobis. Przykazanie nowe daję wam. Gest ten nie ma znaczenia tylko naśladowania przykładu Chrystusa, lecz jest proroctwem w czynie. Jest znakiem tego, co w sposób pełniejszy, bardziej realny, rzeczywisty dokonuje się w momencie naszej komunii eucharystycznej, kiedy spożywamy ciało Pana, pijemy krew Jego. Wtedy ona każdego z nas umywa z grzechu. Wtedy On bierze na siebie jako sługa naszego zbawienia problemy każdego z nas. Bierze na siebie naszą śmierć, aby ją przemienić w źródło życia. W tym roku, zgodnie z zaleceniami, nie odbędzie się wspomniany obrzęd mycia nóg. Jak pisze arcybiskup Wiktor Skworc, w liturgii tego dnia rezygnujemy z tradycyjnego obrzędu obmycia nóg. Ten gest upamiętnia postawę Pana Jezusa, który podczas ostatniej wieczerzy umywał stopy apostołom. W ten sposób potwierdził, że prawdziwa miłość realizuje się w służbie bez granic. Obrzęd umycia nóg pociąga za sobą logikę daru z siebie, który doprowadził Chrystusa do przyjęcia największych cierpień i śmierci. Zapraszam każdego z Was do podjęcia w tym dniu uczynków miłosierdzia, które są dziełami miłości, przez które przychodzimy z pomocą naszemu bliźniemu w potrzebach jego ciała i duszy. Postarajmy się o drobne dzieło miłości wobec osób najbliższych. Jezusowe słowa dnia dzisiejszego. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Wzywają nas do służby sobie nawzajem, do tego, aby klęknąć przed każdym człowiekiem w pokorze, a nie wyższości, by dać mu możliwość wzrostu i nauczyć go kochać. Ta troska o naszych współbraci, czyli miłość w wymiarze społecznym, wyraża się w modlitwie powszechnej oraz w procesji z darami, która tego dnia powinna być rozbudowana. Warto w swoich modlitwach szczególnie pamiętać tego dnia o kapłanach z naszych parafii oraz o wszystkich kapłanach, zwłaszcza kapelanach szpitalnych, oraz o modlitwie w intencji nowych powołań kapłańskich.
Po przygotowaniu darów kapłan odmawia modlitwę nad darami, w której mówi następujące słowa. Ilekroć bowiem sprawujemy pamiątkę ofiary Chrystusa, spełnia się dzieło naszego odkupienia. Jest to więc nie tylko wspomnienie poprzez słowa, ale jest to taka pamiątka, w której to wydarzenie staje się obecne. Sprawujemy anamnezę. Anamneza to znaczy tyle co wspomnienie, ale wspomnienie, które jest jednocześnie sakramentem. Jest to możliwe, ponieważ akt oddania życia w ofierze miłości, którego podmiotem była osoba Boża, ma trwanie ponadczasowe. Dobitnie podkreśla to pierwsza modlitwa eucharystyczna, w której celebrans tylko w dzisiejszej mszy, tuż przed konsekracją powie: On to w dzień przed męką za zbawienie nasze i całego świata, to jest dzisiaj, wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce. Nieco wcześniej w prefacji kapłan śpiewa: Jego ciało za nas wydane umacnia nas, gdy je spożywamy, a krew za nas wylana obmywa nas, gdy ją pijemy. Jesteśmy zachęceni do gorliwego przyjęcia komunii na sposób duchowy, wyrażając przed Bogiem pragnienie serca, aby do nas przyszedł. Chociaż msza Wieczerzy Pańskiej jest czasem dziękczynienia za sakramenty Eucharystii i kapłaństwa oraz za przykazanie miłości, to jest to również czas współcierpienia razem z Jezusem, którego apogeum przeżywać będziemy jutro. Dlatego po odmówieniu hymnu Chwała na wysokości Bogu milkną dzwony, a dzwonki zastępuje się kołatkami. Najświętszy Sakrament procesyjnie przenosi się do tak zwanej ciemnicy, która jest znakiem uwięzienia Jezusa. Od tego momentu wierni adorują Sanctissimum, schowane w tabernakulum w ciemnicy, podczas gdy główne tabernakulum pozostaje puste, a wieczna lampka gaśnie. Nasza adoracja jest najpierw wyrazem wdzięczności za ustanowienie Najświętszego Sakramentu, a potem modlitewnym czuwaniem przy Jezusie modlącym się do Ojca. W obecnym czasie zdaje się, że jeszcze pełniej będziemy mogli przeżywać wraz z Jezusem Jego osamotnienie w ciemnicy. Po zakończonej Wieczerzy Pańskiej kapłan lub diakon zdejmują z ołtarza obrusy. Odarty ołtarz, który jest symbolem Jezusa Chrystusa, oznacza odarcie go z szat podczas męki krzyżowej. Niektórzy widzą w tym symbolu również opuszczenie przez najbliższych oraz dobrowolną rezygnację, ogołocenie z wszelkich przejawów boskiej jego natury dla naszego zbawienia. My tak samo, po obejrzeniu transmisji możemy sprzątnąć stół, zdjąć z niego obrus i ozdoby, tak aby pozostał nagi i pusty, jako domowy symbol ciemnicy.
Jezus noc po Wieczerzy Pańskiej spędził w Ogrójcu i aresztowany w ciemnicy, opuszczeniu i samotności modlił się za swoich uczniów. Wyłączmy w tym czasie telewizor i radio. Spędźmy ten wieczór razem z Jezusem na modlitwie za bliskich, wszystkich potrzebujących, cierpiących oraz niosących pomoc w czasie epidemii. Warto to zrobić przy zapalonej na pustym stole świecy, która jest symbolem czuwania i trwania w gotowości.